Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj będzie to pierwszy filmik z serii Rosja poproszę. To jest nowa seria na moim kanale. No bo jak wiecie, postanowiłam w tym roku czytać więcej Rosji w ogóle, czy to literatury rosyjskiej, czy to literatury faktu. I dzisiaj opowiem Wam o pierwszej książce, którą przeczytałam w ramach tego wyzwania i jest to Obłomow Iwana Gonczarowa. Gonczarow napisał tę książkę w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku i jest to powieść, która autorowi przyniosła sporą popularność, no i jest to też jego największe dzieło. Akcja dzieje się w Petersburgu i głównym bohaterem jest Ilja Iljicz Obłomow, który w momencie, kiedy go poznajemy, ma trzydzieści dwa lata, jest zubożałym ziemianinem i nie robi w swoim życiu nic, tylko leży i śpi. Został on wychowany w bogatej szlacheckiej rodzinie, gdzie służba robiła za niego praktycznie wszystko, od kąpieli po ubieranie. Także dzisiaj jest on człowiekiem, no możemy powiedzieć, nieporadnym, człowiekiem, który nie potrafi zająć się sobą i swoim życiem. Wszelkie obowiązki woli zrzucać na innych niż sam je wykonać, co też skutkuje tym, że bardzo wielu ludzi mm, wykorzystuje go po prostu najzwyczajniej w świecie, wykorzystuje tę jego nieporadność i pod przykrywką pomocy czerpie korzyści z jego własnego majątku. Mieszka on w domu wraz ze swoim starym sługą Zacharem. Świetna postać swoją drogą, naprawdę, jedna z najlepszych chyba tutaj w tej książce. I no, Zachar jest człowiekiem, który do swoich obowiązków podchodzi bardzo lekko. No nie lubi się przemęczać, także bierze przykład ze swojego panicza. Bardzo często traktuje również swojego pana ironicznie, lubi na niego ponarzekać, ale jednocześnie jest do niego bardzo przywiązany. I tak mniej więcej wygląda historia naszego bohatera, którego też poznajemy w momencie, kiedy otrzymuje on list od zarządcy swojego majątku, Obłomówki, który to informuje go, że no nie dzieje się najlepiej, ponieważ jego majątek cały czas podupada i ubożeje, także też dochód nie będzie taki, jakiego spodziewał się Obłomow, będzie o wiele niższy. Na domiar złego otrzymuje Obłomow wymówienie najmu mieszkania, także będzie musiał się przeprowadzić i szukać nowego lokum, co również przyprawia go o ból głowy, bo te dwie sprawy spadają właśnie na niego jak grom z jasnego nieba, przygniatają go i on całkowicie nie wie, co robić, traci grunt pod nogami. No ale też nie powodują one tego, że Obłomow nagle wstanie z łóżka i zacznie działać. No nie, do tego odczuwa on permanentną niechęć, jak już wspominałam.
Te dwie sprawy raczej powodują, że popada on w jeszcze większy marazm. No, taki to właśnie jest Obłomow. Całkowitym przeciwieństwem Obłomowa jest jego przyjaciel z lat dziecięcych, Stolz. Jest to Niemiec, który odebrał dosyć surowe, jak na Niemca przystało, wychowanie. Ojciec trzymał go dosyć krótko i mu nie pobłażał. No i być może dzięki temu Stolz jest dzisiaj pełnym werwy i pełnym życia człowiekiem, który prowadzi interesy przynoszące mu dosyć spory dochód. Z tego też powodu bardzo często wyjeżdża za granicę, ale za każdym razem, jak tylko wraca, odwiedza swego starego przyjaciela Obłomowa, ponieważ martwi się o niego, chciałby, aby no, zaczął on w końcu żyć tak naprawdę, aby wydostał się z tego marazmu, w którym tkwi, a który Stolz nazywa obłomowszczyzną. To jest termin, który bardzo często pojawia się tutaj w tej książce i oznacza on no właśnie taką niemoc, rezygnację, stagnację, lenistwo i, i, i niechęć do podejmowania jakichkolwiek działań. To jest właśnie obłomowszczyzna i Obłomow, nomen omen, tkwi w niej po uszy. Ale pewnego dnia, i to właśnie za sprawą Stolza, Obłomow poznaje pewną piękną niewiastę, Olgę, i zakochuje się w niej. Ten wątek miłosny jest tutaj bardzo obszernie opisywany, stanowi on sporą część tej książki. No i to uczucie sprawia, że Obłomow nagle odżywa, także wstaje z tego swojego łóżka, oporządza się, w końcu doprowadza się do ładu, nawet jakaś iskierka życia w nim zaczyna się tlić do tego stopnia, że myśli o małżeństwie. Także potęga miłości jest ogromna, ale czy zdoła ona uratować Obłomowa? No, polecam się przekonać. Pierwotnie, bo tak sobie potem czytałam o tej książce, to yy, wtedy, kiedy ona powstała, yy, to ta książka miała być taką krytyką szlachty, yy, która właśnie jest taka, yy, która właśnie opopiera taką stagnację, to znaczy tkwi w takiej stagnacji, nie chce się poddać żadnym zmianom, no i tak wszelkimi możliwymi, możliwymi sposobami chciałaby zachować te swoje status quo i, no i po prostu wieść to swoje próżniacze życie, jak do tej pory. Natomiast ja, czytając tę książkę, ja w ogóle ją jakoś tak inaczej odebrałam, to znaczy ja tam nie widziałam tego obrazu próżnującej szlachty, tylko odczytałam ją bardziej współcześnie, co też oczywiście świadczy o tym, że jest to książka, którą jak najbardziej można czytać dzisiaj i można ją również odczytywać.
w odniesieniu do, do nas dzisiejszych. No i to też świadczy o tym, że jest to bardzo uniwersalna pozycja. Główny bohater, Ilja Iljicz Obłomow, na pierwszy rzut oka jest bardzo, ale to bardzo irytujący. Przynajmniej mnie bardzo irytował, ponieważ w pierwszej części książki on naprawdę nie robi nic, tylko leży, narzeka. Jak w życiu jest mu ciężko, że teraz spadły na niego te wszystkie nieszczęścia, no bo um, obłomówka podupada, pieniędzy nie będzie, jeszcze każą mu się wyprowadzić, no jak on to wszystko ma ogarnąć? Albo kto za niego <laughs> to ogarnie. Także bardzo był takim denerwującym typem. Ale potem coś się zmieniło, ponieważ autor zaczął go ukazywać z trochę innej strony i dostrzegłam, czytając tę książkę, że Obłomow tak naprawdę jest bardzo dobrym człowiekiem, można tak powiedzieć, z sercem na dłoni do każdego wychodzi. Może jest troszkę zbyt ufny, no i też za to dostaje baty, ponieważ ludzie go no, wykorzystują, jak to w życiu bywa. A on po prostu no, jest takim nieporadnym człowiekiem, który no, nie umie sobie w tym życiu poradzić. Także potem bardzo było mi żal głównego bohatera i go polubiłam. Ja w Obłomowie widzę człowieka nieprzystosowanego do świata i do społeczeństwa, który jednak bardzo chciałby się dostosować, ponieważ tego się od niego wymaga. No ale zupełnie mu to nie wychodzi, ponieważ jego spojrzenie na świat jest całkowicie różne od pozostałych ludzi, jak również jego wrażliwość jest zupełnie inna. I on dostrzega w sobie tę inność, zdaje sobie z niej sprawę, ale dostrzega również, że jest ona nieakceptowana nawet przez jego najbliższego przyjaciela. Dlatego bardzo często pyta sam siebie, dlaczego ja taki jestem? I nie znajduje odpowiedzi poza jedną: obłomowszczyzna. I wydawałoby się, że to jest odpowiedź na wszystko, na to, dlaczego właśnie Obłomow taki jest, tylko co to tak naprawdę, co ta odpowiedź tak naprawdę znaczy? Co znaczy przede wszystkim dla Obłomowa i czy jest ona w stanie w jakiś sposób na niego wpłynąć i zmienić jego życie. Jest film dostępny na YouTube pod tytułem Kilka dni z życia Obłomowa. Jest to film radziecki i jest tam końcowa scena, bardzo piękna scena, która właśnie bez słów Pokazuje całą obłomowską duszę i jej wielką tęsknotę. Polecam obejrzeć oczywiście, bo mnie ten film bardzo, bardzo urzekł, a szczególnie ta ostatnia scena mnie bardzo poruszyła. Także no ja tak odbieram tego bohatera. Można oczywiście również przyjąć, że no po prostu czytamy tutaj o człowieku dotkniętym głęboką depresją. No, także chyba to tyle. Jeszcze taka refleksja tylko, że myślę, że w każdym z nas jest pierwiastek zarówno Obłomowa, jak i Sztolca. Ja przynajmniej odnalazłam siebie w tej książce, ponieważ no te dwie przeciwności czy sprzeczności we mnie są. I, i fajnie, jak te sprzeczności obok siebie żyją i są wyważone, ponieważ no popadanie w jakiekolwiek skrajności, czy to w obłomowszczyznę, czy to w takie, w taki bezrefleksyjny pęd za czymś, nie wiem, za karierą, za pieniędzmi, na pewno nie jest dobre. No, także to tyle na temat tej książki chciałam powiedzieć. Ja jestem bardzo zadowolona z lektury, cieszę się, że trafiłam na tę książkę. Mało popularną, wydaje mi się. Tak sobie myślę, że ta książka jest już chyba dzisiaj zapomniana. Ale myślę, że teraz jest dobra okazja do tego, aby właśnie po nią sięgnąć, ponieważ wydawnictwo W A B wydało ją w takiej ładnej szacie graficznej, także naprawdę bardzo polecam. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, no tak, chciałam jeszcze zwrócić uwagę na bohatera Zachara, czyli tego służącego Obłomowa, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa postać i taka wprowadzająca do tej książki dużo komizmu. Jest to, jest to taki troszkę ironiczny typek, ale naprawdę sceny z nim wywoływały uśmiech na mojej twarzy. No, także to tyle. Jeszcze raz chciałam powiedzieć, że bardzo mi się ta książka podobała. Może, może bez zachwytów, nie zakochałam się w niej na śmierć i życie, ale będę ją wspominała i na pewno zostanie ona w mojej głowie na dłużej. Także polecam. Piszcie, czy czytaliście i jak wy tę książkę um, odczytaliście dzisiaj, bo myślę, że można ją na różne sposoby um, rozumieć. To, że jest to krytyka szlachty na tamte czasy, w których ta książka została napisana, uważam, że jest to jak najbardziej zrozumiałe. No ale myślę, że dzisiaj już troszkę inaczej na tę książkę można spojrzeć, jak i na samego bohatera Obłomowa. Także jeszcze raz polecam i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Komentujcie oczywiście A ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie i do następnego razu. Do zobaczenia, pa!